Witajcie, z tej strony Krystian. Jak widzicie, dawno nie nagrywałem, bo ostatni filmik się pojawił dwa tygodnie temu, no. No, wiem, miałem wrzucać, ale kurczę, tak się poskładało, że miałem trochę szkoły, potem mi się troszkę nic nie chciało nagrywać, nie miało c-, nie miałem co po prostu nagrać. No i postanowiłem też, że chyba czas, jeśli tak jeszcze nie mam tak dużo subskrypcji, to warto było się przenieść na nowy kanał, ponieważ tutaj jak na razie to mam same problemy z, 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 z prawami autorskimi. Niestety chyba będę musiał przenieść kanał na inny. E, zaraz wam pokażę, pewnie już widzicie w prawym rogu, ale dobra. Mm. I e, jak widzicie, zostaną filmiki takie jak o ten, bodajże. No, przenie-, pewnie przeniosę tylko te dwa kanały, chociaż, znaczy to raczej usunę, ten przeniosę, a wprowadzenie na kanał chyba nie będę robił na kolejnym koncie. No i otóż będę wrzucał takie filmiki o z prawami, z, że filmiki z piosenkami takimi, o które nie muszę się martwić prawami autorskimi, że wrzucam sobie i mam w dupie, że za przeproszeniem. Mm, tu muszę zaraz zmienić, bo muszę dodać swój kanał. I tak. No jak widzicie, mam nadzieję, że przejdziecie ze mną na kanał, który się nazywa Orzech Nagrywa. No. Tak mnie przezywają na... Znaczy taki mam pseudonim, nick na serwerze Innovation Track. Ale dobra, to mniejsza z tym. No i na, na razie to jest pusto, no nie. Yy, brakuje jakiegoś tła, czy tam... Na razie jest tylko awatar, który sobie na szybko zmieniłem z tego. Mniejsza z tym. No i co, co będę ten... Na razie nic może się nie pojawić za często, bo będę próbował coś wykminić. Pewnie może nagram jakiegoś krótki let's play z Minecrafta, żeby nie było, że pusto jest. Mm, no i co by tu jeszcze nagrać? Zobaczmy na mój pulpit. Nie patrzcie na to. Tu jest troszkę syf, nie patrzcie. To na pewno nie zagramy, bo to będzie lagi na tym. No i nie wiem. Ewentualnie Minecrafta. Może mogę spróbować też z Eurotrucka. Yy, coś może też na Sampie porobię, ale nie jestem pewien. No i to za bardzo gier to ja nie mam. No i ewentualnie Counter-Strike, choć nic nie obiecuję, naprawdę. Mm. O kurczę. Akurat teraz mam wolne. Yy, dostałem wolne w piątek.
I idę we wtorek drugiego do szkoły dopiero. Także, także nie, nieźle. Postaram się coś naprawdę nagrać. Chociaż też za bardzo nie, nie mam warunków, bo mam gości z Polski i jak wiecie, trzeba pozwiedzać trochę, pokazać im kawałek Danii czy coś takiego. Ale to już was pewnie nie interesuje. Żeby nie przedłużać, zapraszam was na ten kanał. Na tym, kana- na tym, bar- na tym kanale będę bardziej yy, funkcjonował, że tak powiem, niż na, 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 na tym, na tym kanale. No cóż. Yy, także zapraszam tutaj. O, już mi się włączyło nagrywanie, ale nagram y, dźwięk do końca. Także zapraszam na kanał y, Orzech Nagrywa. Odnośnik dostaniecie w, y, w opisie, czy tam w filmiku. No i co tu powiedzieć, naprawdę zapraszam wszystkich, y, którzy przysz- nie przyszli po to, żeby o, martwa subskrypcja, zasubskrybujemy go i nie będziemy go oglądać. Bo, bo naprawdę bardzo chcę, teraz chcę się wziąć w garść, bo wiem, że bardzo z- zaniedbałem kanał, co nie wróży bardzo dobrze. Ale będę próbował, będę próbował, nie, staram się nie poddać. Dobra, żeby nie przedłużać, ja już kończę. Trzymajcie się i zapraszam na nowy kanał, na którym się będziemy częściej widzieć niż tu. Także cześć!